Kiedy mówimy o talentach, które przekraczają granice sztuki, Jakub Józef Orliński zdecydowanie wysuwa się na czoło. Jego osiągnięcia przyciągają uwagę nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. A jego występ na otwarciu Igrzysk Olimpijskich w Paryżu jest tego najlepszym świadectwem. Orliński jako jedyny Polak miał zaszczyt wykonać utwór Więc Hymen, który jest częścią niezwykłego widowiska operowo-baletowego Les Indes Galantes. Ten 35-letni artysta to nie tylko wybitny śpiewak operowy i kontratenor, ale także b-boy i model, co czyni go człowiekiem wielu talentów. W ostatnich dniach Jakub Józef Orliński znów wzbudził entuzjazm wśród miłośników muzyki. Dnia 22 stycznia Brej miał swój przemożny moment podczas charytatywnego koncertu Gala des Pièces Jaunes 2026 w Paryżu. To coroczne wydarzenie organizowane na rzecz fundacji Fondation des Hôpitaux ma na celu zbieranie funduszy, aby poprawić warunki hospitalizacji dzieci i młodzieży we francuskich placówkach. Jakub wystąpił na jednej scenie z amerykańskim raperem ASAP Rockym, a ich wspólny występ z orkiestrą oraz z Ibrahimem Maaloufem, uznawanym za jednego z najlepszych trębaczy jazzowych, był wydarzeniem, które zapisało się w pamięci wszystkich obecnych. Główne media i dzienniki francuskie nie mogły ukryć swojego entuzjazmu, nazywając ten koncert prawdziwym świętem muzyki. W mediach społecznościowych pojawiły się liczne emocjonalne komentarze, które podkreślały niezwykłość tego artystycznego połączenia. Wśród zachwytów można było przeczytać, że kolaboracja brzmi niesamowicie, a obecność Rihanny na wydarzeniu dodawała mu jeszcze więcej prestiżu. Jakub Józef Orliński zdobył także uznanie w amerykańskim tygodniku The New Yorker, w którym jedna z dziennikarek opisała jego nieformalny występ radiowy. Artysta, nie zdając sobie sprawy, że jego występ będzie transmitowany, pojawił się w krótkich spodenkach i białych sportowych butach, co spotkało się z ogromnym zainteresowaniem internautów. Filmik z jego występu obejrzano ponad 3,5 miliona razy, a wielu internautów zauważyło, że gdyby rzeźba Dawida autorstwa Michała Anioła ożyła, wyglądałaby właśnie jak on. Jakub Józef Orliński nie przestaje zaskakiwać swoją wszechstronnością i talentem. Jego osiągnięcia nie tylko promują kulturę polską za granicą, ale także inspirują młodych artystów do podążania za swoimi marzeniami. Występy takie jak te są dowodem na to, że pasja i talent mogą otworzyć drzwi do wielkich sukcesów, a świat czeka na więcej takich chwil, które będą na zawsze zapamiętane w historii sztuki.